I promise that the ending always stays the same, so there's no good reason in make believing that we could ever exist again. I can't be your friend, can't be your lover, can't be the reason we hold back each other from falling in love.
Hejka widzowie, w dzisiejszym filmiku przedstawię wam kilka po prostu błędów tłumaczeń w Wildcraft, więc po prostu życzę miłego oglądania. A więc przetłumaczenie tego naszego zwierzaka jako pet. No wiadomo, jakby... No wiadomo, że my w Wildcrafcie gramy zwierzakami i jakby to są też zwierzęta, no a no pet to po prostu to jest zwierzę domowe, więc błąd. <laughs> A jak przetłumaczymy nazwę mistyczne? Oczywiście, że mistyczna. No. Widać, że gra Wildcraft jest dopracowana pod względem tłumaczeń. Te tłumaczenia są cudowne. No i na Dolinie Gigantów ten jakby pomagier tego lwa przerażającego. Lwa, tak się ten boss nazywa. To się nazywa lew. No okej, jakby... No ale w sumie powinna to być lwica, a nie lew, bo to lew nie jest. No i dobra, to w sumie to tyle, co chciałam powiedzieć.
Always like to play with fire.